Jedną z ważnych rzeczy, które musimy teraz w najbliższym czasie zrobić, no to przekonać radnych miasta do projektu budżetu, który już jest u nich, także już jest na pewno analizowany, ale no osiemnastego grudnia mam nadzieję, że zostanie zaakceptowany. Jest to kolejny ambitny, bardzo ambitny projekt budżetu, który jest tak bardzo mocno nakierowany na, na drogi, na remonty, na inwestycje drogowe. Oczywiście mamy też dużo, dużą inwestycję typu łącznik, gdzie dwadzieścia jeden milionów będziemy musieli zapłacić jeszcze w przyszłym, w przyszłym roku, ale też jest mnóstwo innych dróg w okolicach trzydziestu milionów złotych, nowych dróg, których mamy na to projekty i będziemy je realizować. Ja zawsze mówię, no nie będę tutaj wymieniała tych wszystkich dróg, ale jeżeli zaakceptują nasi radni ten projekt budżetu, to zawsze odwołuję wszystkich do załącznika numer osiem, bo w załączniku numer osiem są wszystkie zadania inwestycyjne, które nie tylko Urząd Miasta realizuje, ale też jednostki, które należą pod, pod Urząd Miasta. Bardzo dużo też będziemy inwestowali w infrastrukturę sportową. Państwo na pewno, jak już mówił, mówił ostatnio pan prezydent Radłowski, dostaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa, z Ministerstwa Sportu. Tak jak skończyliśmy, no prawie jesteśmy na ukończeniu zadania pod tytułem wymiana oświetlenia na Orlikach, to w przyszłym roku będzie wymiana nawierzchni na Orlikach, co, co powinno być już dawno zrobione, ale dopiero dostaliśmy dofinansowanie. No i oczywiście inwestycje w dwie szkoły, w sale gimnastyczne w dwóch szkołach, szkoła w Rogach i szkoła numer dziewięć. Tutaj też mamy dofinansowanie pięćdziesiąt procent z Ministerstwa Sportu, przy czym jest możliwość zwiększenia dofinansowania, o które będziemy się bardzo starali. Zobaczycie też Państwo w tym projekt, w tym załączniku numer osiem zadanie pod tytułem inwestycja na stadionie Chrobrego. Tam będzie mniejsza kwota, bo, bo w okolicach sto tysięcy złotych, ale na chwilę obecną nie, nie mogliśmy dać więcej pieniędzy, ale w miesiącu marzec-kwiecień zostanie ta kwota zwiększona do dwóch milionów złotych i będziemy, mamy już projekt na, na inwestycje na tym stadionie i będziemy go realizowali, żebyśmy go też w przyszłym roku zrealizowali. W międzyczasie będziemy się starali o dofinansowania też z Ministerstwa Sportu na nawierzchnię na ulicy, na stadionie w, w Blachowni. Także też bardzo dużo dróg, bardzo dużo szkolnictw sportu, czyli tych infrastruktury sportowej.
Dodatkowe zadanie, które też na chwilę obecną nikt nie znajdzie na razie w, w załączniku numer osiem. Jest to inwestycja pod tytułem Bioróżnorodność. Dostaliśmy dofinansowanie z, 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 z pieniędzy unijnych, subregionalnych, Kędzierzyńsko-Strzeleckiego subregionalnego regionu. I na chwilę obecną, do momentu, kiedy nie podpiszemy umowy, to jeszcze na razie nie możemy tego zadania do budżetu włożyć, ale na czym to zadanie polega? Jest to dokończenie inwestycji w Parku Pojednania, czyli ten mur i otwarcie dalej tego, tego parku oraz inwestycja w Sławięcicach w drugą część parku. Tak jak Państwo wiecie, jedna część należy, należała do gminy Kędzierzyn-Koźle i kilka lat temu zrobiliśmy tam inwestycję, druga wyglądała tak, jak wyglądała. Przejęliśmy ten teren od, od powiatu i teraz na to dostaliśmy w sumie na te dwa zadania siedem i pół miliona złotych, czyli dofinansowanie w okolicach osiemdziesięciu pięciu procent. Warto, czekamy na umowę, dostaniemy umowę i będziemy to zadanie kolejne wprowadzać. Bardzo dużo też zadań jest w szkolnictwie, ale też bardzo dużo było takich potrzeb, jeżeli chodzi o szkolnictwo, bo jak wzięliśmy wszystkie zadania, które chcieliby zrealizować dyrektorzy, to nam wyszło trzydzieści milionów samo, samo szkolnictwo, czyli szeroko rozumiana oświata. Z inwestycji, które też będziemy robili, to na pewno zwiększenie ilości miejsc żłobkowych w, w żłobku na, na Piastach. Będziemy korzystali z programu Maluch, gdzie nawet w ramach, w ramach tego projektu bodajże trzy lata będzie dofinansowanie do czterdziestu dzieci. Uważam, że to jest warte i będziemy zwiększali też liczbę w naszych, w naszych żłobkach dla, dla naszych też mieszkańców. Zanim tutaj przejdziemy do inwestycji, zanim przejdziemy jeszcze do, do, do działki, którą też pan Radłowski reprezentuje, chciałabym, dzisiaj jest środa, chciałabym serdecznie, serdecznie zaprosić na piątek na godzinę osiemnastą na rynek. Bigos już się robi, proszę Państwa, naprawdę się robi, bo musi być mieszany. Coraz ciężej z tym mieszanym, bo coraz bardziej zagęszczony, ale będzie dobry. Chciałabym podziękować wszystkim naszym mieszkańcom za przepisy, które wysyłali. No, niektórych byłam bardzo zaskoczona, co dodają do tego bigosu, ale na pewno, na pewno wypróbuję to, wypróbu-, wypróbuję to osobiście na, na święta. Dziękuję za takie duże zaangażowanie, bo jednak ludzie chcieliby też angażować się w rzeczy, które organizujemy. Serdecznie zapraszam. Rozświetlenie choinki o godzinie osiemnastej W tym zaraz po rozświetleniu choinki rusza, rusza bieg mikołajkowy, a ja ruszam tutaj z panami do kramów i będziemy rozdawać bardzo dobre jedzonka. Mam nadzieję, że będzie wszystko smakować i będzie taka prawdziwa, rodzinna atmosfera. To teraz inwestycje po takim ładnym, rodzinnej atmosferze.
No, no właśnie, pani prezydent była uprzejma tutaj powiedzieć bardzo dużo o tej przyszłości bliższej i dalszej, dotyczącej budżetu miasta, dotyczącej inwestycji. Ja bym chciał Państwu przekazać to, co do tej pory przed nami jeszcze do końca tego roku. Zbliżamy się rzeczywiście, to jest ostatni miesiąc, gdzie kończymy te nasze projekty infrastrukturalne, te na mniejszą skalę, te większe oczywiście w postaci łącznika, czy tej ścieżki blachowiańskiej. Łącznik będziemy kończyli w przyszłym roku w maju. Ścieżkę blachowiańską, wszystko wskazuje na to, że tak jak prace idą i będą szły, to gdzieś około września powinniśmy ten temat zakończyć. O ile zima nie będzie zbyt sroga, nie będzie nas tutaj doceniała niskimi temperaturami, jest szansa, że szybciej amatorzy dwóch kółek będą mogli korzystać z tej ścieżki. Natomiast jeżeli chodzi o te kwestie związane tych drobniejszych tematów, jak ścieżka rowerowa przy ulicy Chrobrego, to jest to rzeczywiście już na ukończeniu, tam rzeczywiście brakuje nam bardzo już niewiele, to jest kwestia dwóch, trzech tygodni, będziemy mieli temat zakończony. Jeżeli chodzi o ulicę Modrzewiową, w poniedziałek zostały roboty zakończone, protokół odbioru został podpisany. W przypadku ulicy Mikołaja z Koźla to została nam do wykonania jeszcze warstwa ścieralna, też potrzeba nam jeszcze dosłownie kilku dni na to, żeby ten temat zakończyć w zakresie położenia warstwy asfaltu. Jeżeli chodzi o kwestię związaną z drobną rzeczą, ale też pewnie przydatną dla mieszkańców osiedla Kuźniczka, a mianowicie te słynne już chyba tory, tory do gry w bule, do końca roku będą wykonane, tam też już rzeczywiście niewiele brakuje, żeby to zostało zakończone. Park kieszonkowy to jest inwestycja, którą prowadzimy na osiedlu Pogorzelec. Do końca roku też roboty powinny być zakończone. Podobnie jest w przypadku trzeciego etapu podwórka przy ulicy Gagarina dwa cztery. Tam też już niewiele brakuje do tego, żebyśmy ten etap zakończyli, a w niedalekiej przyszłości po uchwaleniu budżetu będziemy rozpisywali przetarg na wykonanie ostatniego, czwartego etapu. To tyle, jeżeli chodzi o te inwestycyjne historie. Prowadzimy oczywiście cały czas roboty remontowe na ulicach chociażby Na części ulicy Połanieckich, w Azotach na ulicy Jordanowskiej. Też jest tam przygotowane, wszystko jest wyfrezowana już ulica. Będziemy w tym tygodniu kładli, o ile na to warunki atmosferyczne pozwolą, będziemy kładli warstwę asfaltu. Mamy jeszcze drobne kwestie związane z położeniem w różnych miejscach miasta, jeszcze poprawienia kwestii chodników i, i cząstkowe roboty drogowe. To tak naprawdę tyle do końca roku i oczekujemy z niecierpliwością już za, na zatwierdzenie budżetu na rok przyszły i będziemy przystępowali do realizacji nowych zadań, które przed nami.
A ambitnie, bo sto dwanaście milionów musisz przerobić.
Dokładnie tak. Jesteśmy na to przygotowani, czekamy tylko na zielone światło.
To teraz w tą, w tą stronę muszą.
Teraz tu. A ja chciałbym się skupić na pewnego rodzaju niespodziance dla mieszkańców, ale myślę, że nie tylko dla mieszkańców, tylko dla fanów siatkówki praktycznie w całej Polsce, bo z całej Polski, nie tylko z Polski, bo w przypadku europejskich pucharów również z zakątków różnych Europy przyjeżdżają do nas kibice. Otóż jakiś czas temu rodzina państwa Pietrzyk przekazała swoje dawne zbiory trofeów sportowych, czyli historię, krótko mówiąc, Mostostalu. I to stało się przyczynkiem do, do takiego pomysłu, aby zrobić ekspozycję, praktycznie stałą ekspozycję, stałą wystawę, która będzie dotyczyła historii kędzierzyńsko-kozielskiej siatkówki. I będzie to ekspozycja dotycząca, można powiedzieć, zamierzchłych czasów, bo początku lat siedemdziesiątych nawet. I ukazywała, jak to się ten, jak to się ta dyscyplina sportu rozwijała w naszym mieście, a jak Państwo wiecie, to praktycznie w naszym mieście to nie tylko dyscyplina sportu, tylko wręcz sposób życia, sposób bycia, bo prawie każdy z nas miał do czynienia z siatkówką, bądź w szkole podstawowej, bądź w szkole średniej, lub chodził na mecze Mostostalu lub Zaksy, ale niewielu już jest kibiców, którzy pamiętają takie czasy, kiedy jeszcze był Mostostal cztery Zabrze, kiedy, kiedy to siatkówka była w Chemiku Kędzierzyn-Koźle. A my dotarliśmy do takich archiwalnych zdjęć i będzie to ekspozycja dostępna dla, dla wszystkich, którzy będą chcieli ją zobaczyć, ponieważ będzie usytuowana w holu głównym hali Azoty. Więc jeśli Państwo teraz będziecie się wybierali na mecz i będzie zamknięta ta, powiedzmy, główna wnęka w hali, to proszę się niepokoić, tam w tej chwili są prowadzone już prace elektryczne, prace malarskie, niedługo staną gabloty, potem do tego dołożymy multimedia. Nie chcę zdradzać wszystkich, wszystkich tajników, chciałbym, żeby to była jakaś, jakaś niespodzianka, ale powiem tylko, że przerobiliśmy prawie sto kaset V H S. Trzeba było je zdigitalizować, także będzie to również, będą takie kioski multimedialne, gdzie będą pamiątki, będą puchary, będą koszulki, będą zdjęcia, także y, można będzie Delektować się historią tą siatkówki, ale przy okazji mam taki apel do, do mieszkańców, tych, którzy się interesują historią tego sportu u nas w mieście. Jeśli ktoś z Państwa ma jakieś takie zdjęcia z takiej właśnie zamierzchłej przeszłości, czyli lata siedemdziesiąte, czy może jeszcze wcześniejsze, i chcieliby się Państwo z tymi zdjęciami podzielić, to ekspozycja nadal jest otwarta i w takim przypadku, jeśli ktoś chciałby to zrobić, to bardzo proszę o bezpośredni kontakt ze mną.
To tyle ze strony Państwa prezydentów. Czy są pytania od Państwa?
To ja może szybko dopytam od razu pana wiceprezydenta, kiedy planujemy to otwarcie tego, można powiedzieć, Muzeum Siatkówki?
Tak i tak powstanie.
Tak, bo ja zapomniałem powiedzieć, że to jest to zrobione będzie bardzo profesjonalnie. W tą, w tą działalność jeszcze była w, w, zaangażowała się Muzeum Ziemi Kozielskiej, yy, zbiory zostały zinwentaryzowane, także to wszystko będzie yy, bardzo profesjonalnie zrobione. To wymaga oczywiście czasu. Ten proces trwa i, i taki, taki termin sobie daliśmy. Yy, pierwszego lutego powinno to być otwarte. Mamy nadzieję, że wyrobimy się z tym terminem.
Możemy przesunąć, jak Zaksa będzie o medale grała.
No właśnie, ja to samo chciałam powiedzieć.
No, no, no to, to jest jakiś tam termin mobilny, ale Zaksa w tym roku bardzo dobrze gra, więc y, mamy nadzieję, że, że od razu tą wystawę będą mogli zobaczyć również kibice z Europy.
Mhm. Jak jeszcze przy siatkówce jesteśmy, chciałem zapytać o y, bardziej współczesne y, czasy i, o, i jednocześnie nawiązać do budżetu. Y, Pani prezydent mówiła swego czasu, że będzie starała się, we, żeby wesprzeć Zaksę mocniej. Jak to, jak to wygląda w budżecie, jakie są plany, na ile miasto się zaangażuje, bo miasto co roku wspiera, ale jak to będzie w przyszłym roku?
Jest. Tak. Wiemy, że w wyjątkowej ciężkiej sytuacji jest klub. No, ja jeszcze na początku roku byłam zapewniana przez członków zarządu, ówczesnych członków zarządu, że będą finansować Zaksę do końca roku. No, a później okazuje się, że jednak nagle z nas nastąpiło tąpnięcie. Jeżeli chodzi o, o, o nas, to jeżeli o, o tylko Urząd Miasta, to y, dotychczas było to milion złotych, a w projekcie budżetu jest dwa miliony złotych.
Czy dwa, dwa razy tyle? Zwiększycie o, o milion.
No raz tyle, jeszcze raz tyle samo, tak.
Mhm. Mhm. Powiedziała Pani tylko Urząd Miasta, czyli ktoś jeszcze zamierza?
Tak jak widzicie, na, na spółki też pomagają.
Mhm.
Jest to forma też reklamy, bo zarówno M W I K, jak i M Z chcą przyciągnąć jak najwięcej osób co do, co do podłączenia się do zarówno sieci ciepłowniczej, jak i do sieci wodnej.
Jasne.
Bardzo proszę.
W tematyce budżetu również. Pani prezydent na ostatniej konferencji prasowej wspomniała o tym, że kredyt jest rozważany jeszcze w tym roku, aby go pobrać na rzecz gminy. Czy ten kredyt będzie konieczny, czy decyzja o uruchomieniu takich dodatkowych pieniędzy została podjęta?
W ostatnich dniach będziemy naprawdę, w ostatnich dniach grudnia będziemy analizowali. Tak jak zresztą Państwu powiedziałam, mieliśmy dostać osiem przecinek osiem miliona złotych, tak zwana kroplówka dla samorządów. No i niestety dopiero dostaliśmy ją wczoraj.
E, musieliśmy uruchomić kredyt w tym roku trzy miliony złotych. No, no nie wiedzieliśmy, no miało być to szybko płacone. Dopiero wczoraj przyszło, to jest jedyny na razie kredyt, który został uruchomiony na bieżącą działalność, także mi się wydaje, czy weźmiemy więcej, to będziemy wszystko liczyli, ile mamy pieniędzy na koniec, na koniec roku, bo też mamy w przyszłym roku dużo inwestycji. Proszę Państwa, inwestycji nie robi się ze swoich własnych pieniędzy, inwestycje się robi z pieniędzy zewnętrznych i o, proszę, mamy, mamy dwadzieścia, bodajże dwa miliony na ścieżki rowerowe, tak założyliśmy. I będziemy mieli na pewno dofinansowanie, bo złożony mamy wniosek i to jest w ramach subregionu kędzierzyńsko-strzeleckiego, czyli tutaj gwarancja jest no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Tylko że te wnioski dopiero będą rozpatrywane w marcu, e, może w maju dopiero będzie umowa podpisana, e, więc my musimy założyć nasze pieniądze, e, które zostaniemy oczywiście w ramach kredytu. My nie mamy tych dwudziestu dwóch milionów, no więc musimy założyć, że kredyt, e, kredyt powinniśmy wziąć. No i wtedy zobaczymy, czy go będziemy uruchamiać, czy nam starczy do momentu podpisania umowy i przelania kont, pieniędzy z Urzędu Marszałkowskiego. To są takie, takie decyzje. I każda gmina dostaje pieniądze, znaczy ma, ma pieniądze i dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent to są zadania zlecone. Reszta jest na inne. To zobaczcie, jaka jest mała różnica, więc moglibyśmy te drogi robić. Każdy by chciał drogę. Ja powiem dzisiaj ekspresowo, prawie że odpowiedziałam na jedno, na jeden, no, petycję. Czytam, że bardzo by chcieli mieszkańcy, którzy się podpisali całą stroną, żeby wykonana została ulica Osiedlowa. A ja mówię, mówisz, masz. Otwieram załącznik numer osiem, jest ulica Osiedlowa. A dlaczego? Dlatego, że mieszkańcy wybrali w ramach budżetu obywatelskiego projekt techniczny właśnie z tych pieniędzy budżetu obywatelskiego, więc fajnie jest, żeby to możemy zrealizować. I bo też zbierali na to pieniądze i zadecydowali, że z Kłodnicy, tak, to w Kłodnicy było i, i teraz będziemy w przyszłym roku realizowali.
W Kłodnicy.
Mam nadzieję oczywiście, że radni się na to zgodzą.
Mhm. A zadłużenie pani prezydent miasta na koniec tego roku ile wyniesie? Pewnie macie to policzone teraz przy okazji konstruowania nowego budżetu.
No nie za bardzo, bo jeżeli chodzi o zasady, to musi być, żebyśmy założyli, że weźmiemy dosyć dużo kredytu i musimy do R I O podać, nie, nieważne czy wybraliśmy, czy nie wybraliśmy, musimy całe zadłużenie. Według mnie na koniec roku to będzie w okolicach sto trzech milionów złotych.
I to się mieści w widełkach, które określa ustawa, jeśli chodzi o bezpieczny zakres.
Ale to jeszcze bym mogła z trzysta wziąć, jeszcze będzie dobrze. Nie, nie przesadziłam, ale, ale e, tak powinniśmy e, do końca roku, bo musimy, bo spłacamy w okolicach może sto trzy, W okolicy. Tak, tak powinno być. No i później na koniec roku będziemy decydowali, czy no, zaryzykować i nic nie brać, czy mieć te pieniądze jako wolne środki w przyszłym roku.
Mhm. O szpital kędzierzyńsko-koźlewski chciałbym jeszcze zapytać, jednostkę powiatu oczywiście. Starosta Maruszak zwołał ostatnio konferencję prasową, zaprosił nas, aby przekazać informacje na temat tego, jakie zmiany są planowane w przyszłości, jeżeli chodzi o szpital. No, pewne zmiany muszą być wprowadzone ze względu na kiepską sytuację finansową tej placówki utrzymującą się od wielu lat. Między innymi przekształcenie w spółkę czy gmina w ogóle kiedykolwiek rozważała, rozważała gmina Kędzierzyn-Koźle, aby być może stać się udziałowcem takiej spółki, aby wejść właśnie do spółki wraz z samorządem powiatowym, a być może także podmiotami prywatnymi. Pytam o to dlatego, że kiedyś taka dyskusja w poprzedniej kadencji już się przetoczyła przez nasz samorząd i wtedy właśnie pojawiały się takie głosy, że być może my jako gmina również powinniśmy być właścicielami kawałka tego szpitala.
No ja się nie zastanawiałam nad tematem, ja nie wiedziałam, że nawet takie rozmowy kiedyś były. Wiedziałam, że na temat hospicjum rozmawiano ileś tam dziesiąt lat na temat hospicjum, a myśmy go zrobili. No przyznam się, trudno mi tak teraz się ustosunkować do, takiej, do takiego pytania. Nigdy nie rozważałam czegoś takiego.
Czyli tematu takiego nie ma.
No nie ma. No, nikt mi nawet nie zaproponował. Pan się spyta, sama jestem zdziwiona. Zawsze uważam, że jak spółki, no to może tak trochę biznesowo, że jak idzie się w spółkę, to trzeba mieć przewagę, czyli co najmniej pięćdziesiąt jeden procent, tak, żeby mieć jakiś wpływ na, na cokolwiek. Ale no, na pewno tu o szpital nie chodzi. Przyznam się, że naprawdę trudno mi odpowiedzieć na ten temat. Nigdy się na, na temat nie zastanawiałam.
Okej. To jeszcze chciałbym dopytać o Park Pojednania, o to rozszerzenie. Jak, czy są jakieś już jakby pomysły na to, jak zagospodarować tę dodatkową część? No i jak wyobrażacie sobie Państwo oddzielenie jej od jednak tego kompleksu szpitalnego, który tam pozostaje?
Będzie robiony projekt, dostaję, już teraz wiemy, że pieniądze są, więc jak tylko wprowadzimy je w budżet, będziemy robili przetarg na, na projektowanie tej części, zarówno części sławięcickiej parku, jak i tej, tego części, tej części Parku Pojednania.
Czyli można wyobrazić sobie, że ten park będzie jakby rozszerzony w podobnym stylu, jak, jak dotychczas to wygląda.
Według mnie to powinien być w bardzo podobnym stylu, jak, jak jest druga część, jak ta główna część parku.
Dziękuję.
To ja bym jeszcze wrócił do budżetu, bo Pani Prezydent, dla Pani to jest oczywiste, ale może niech to wybrzmi. Jaki będzie, jak duży będzie budżet w całości, jaką część będą stanowić inwestycje? I jeszcze przy okazji bym dopytał, bo mówiła Pani o kroplówce w tym roku, a jak, jak z tą ustawą w przyszłym roku? Ile z tego tytułu macie dostać pieniędzy?
Czyli jeżeli, słyszę, jeżeli chodzi o kroplówkę na przyszły rok, to, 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 to nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, ale jeżeli chodzi o budżet, to jest powyżej w okolicach czterysta czterdzieści milionów złotych, to są przychody.
Znaczy, to...
Przychody są z Ministerstwa Finansów. Ja to będę projektować, będę na osiemnastego, to będzie dokładnie według procentów przed Radą Miasta ustalała.
Duże dofinansowanie budżetu to jest z podatków, z podatków lokalnych, lokalnych przedsiębiorców, z P I T-ów, z C I T-ów i to będzie dokładnie opisane. Zapraszam na, na prezentację osiemnastego. I no, co roku jest właściwie tak samo, no, ta kwota zawsze jest trochę, trochę większa. No, żeby ten budżet też spiąć, no, trzeba założyć, tak jak zresztą powiedziałam, no, nie mamy na razie dofinansowania, ale te dofinansowania przychodzą. No, jak w tym roku było też bardzo duże, duży kredyt był, kredyt był założony, a do momentu, kiedy no, właściwie do października nie wzięliśmy ani złotówki, nie? A też było założone. Udało nam się tak te, te założenia, które były dofinansowania, znaleźć. I tak mi się wydaje, że w przyszłym roku to samo będzie.
Czyli czterysta czterdzieści milionów cały budżet, w tym sto dwanaście milionów na inwestycje.
sto dwanaście milionów na inwestycje, tak.
A ile z tego są środki zewnętrzne, potrafi Pani powiedzieć?
Na chwilę obecną tam bardzo mało jest środków zewnętrznych, ale planuję, że no gdzieś będzie połowa środków.
Ale Pani planuje, że będzie...
No może przesadziłam, może trzydzieści do czterdziestu procent. Jest dosyć dużo jeszcze możliwości, no te projekty dopiero unijne się pojawiają. Na pewno będzie, na pewno, tak jak mówię, tą bioróżnorodność, to będą, to będą ścieżki, ścieżki rowerowe, bo my na ścieżki rowerowe nie, nie zatrzymujemy się na tej ścieżce, o której mówił pan Wojenkiewicz, czy tam na tych dwóch ścieżkach. Chcemy też w przyszłym roku, ja mam nadzieję, no prawdopodobnie w, w czerwcu przyszłego roku, tak? W czerwcu przyszłego roku będzie już gotowe wszystkie pozwolenia, tak liczymy pozwolenia na ścieżkę, która będzie przez śluzę przechodziła, ta łączyła Piasty i to będą kolejne pieniądze i my na to mamy w subregionie zarezerwowane na, dla nas, ale żeby skorzystać, to ja muszę na razie sto procent wziąć dofinansowania, sto procent to sfinansować, a później będzie zrekompensować do, do pieniędzmi, które dostaniemy.
No można połączyć To jeszcze, żeby nie było o samym budżecie, yy, jak idzie akcja Zabierz balast? Ile już rozdaliście koszulek? Jak to, jak to się toczy?
Powiem, że nie wiem, ile koszulek rozdaliśmy, ale akcja, ale akcja jest bardzo szeroko, no, bardzo pozytywna.
Kilkadziesiąt.
Powiem ja, która chodzę po lasie, po lesie azotowym, po ostatniej akcji biegaczy, no, poszłam z reklamówką z psem i nic nie przyniosłam. Po prostu wyczyszczone do mostu, za mostem. Zwiększamy teraz te takie, taką akcję o las w, na Kuźniczkach, bo naprawdę sami ludzie do nas piszą, że słuchajcie, my chcemy w takiej akcji wziąć udział, a zróbcie jeszcze nam na Kuźniczki.
Na Kuźniczkach.
Zastanawialiśmy się, gdzie jeszcze moglibyśmy razem z nadleśnictwem postawić te kubły i, i te wszystkie całe wyposażenie. Uważam, że coraz więcej osób Do, do, do większych osób dochodzi, że to jest nasz skarb narodowy. Lasy to jest nasz skarb narodowy. I nie możemy tam zostawiać butelek, chusteczek i czegokolwiek, tam pełno innych rzeczy. Ale naprawdę następna konferencja prasowa będzie z panią przewodniczącą Związku Międzygminnego. Spytajcie się, ile ona wywiozła, bo ona bardzo dużo wywiozła już nowych kubłów, czyli ta akcja, ale z drugiej strony ta, ta akcja cieszy się dużym powodzeniem, ale z drugiej strony ludzie, nie śmiećmy w lesie. Jak już musimy z tą butelką, puszką pójść, to ją ciężką, mamy cięższą, to jest lżejsza, jak wypijemy, nie zostawiajmy ją, bo naprawdę to jest nasze dziedzictwo.
Będziemy powoli zmierzać do finału, więc bardzo proszę jeszcze pytania.
To jeszcze ostatnie, tak, właśnie, mam nadzieję, że ostatnie pytanie, Pani Prezydent, jeszcze dopytam, jeżeli chodzi o ten program Maluch Plus i zwiększenie ilości miejsc żłobkowych, to będzie adaptacja pomieszczeń w tym istniejącym żłobku, jakaś przebudowa, rozbudowa?
Tak, tak, to będzie w ramach przebudowy, to będzie rozbudowa w dół, to znaczy na pierwszym piętrze, na parterze.
Czyli jakby dzieci będą u góry, a na dole będzie żłobek.
I na dole też, i na, też, na, na dole będą, a będzie dom dziennego pobytu przeniesiony.